Czy to możliwe, że ludzkość stoi właśnie na progu wydarzenia, które może zmienić bieg naszej historii? Od tysięcy lat wierzymy, że rozwój człowieka to proces naturalny, że uczymy się, że ewoluujemy i odkrywamy. Ale co, jeśli ktoś lub coś prowadzi nas od samego początku? Dzisiaj znowu porozmawiamy o monolicie z poczucia pana Krzysztofa Jackowskiego, czyli o obiekcie 3i Atlas, i porównamy go do monolitu z książki i filmu 2001 Odyseja Kosmiczna. Chciałbym, żeby ten poprzedni temat nie wystygł jeszcze, dlatego postanowiłem nagrać szybciutko kolejny film dotyczący właśnie monolitu, poczucia pana Krzysztofa i obiektu 3i Atlas. Prawdopodobnie to już będzie ostatni filmik z tej serii, no ale dzisiaj to jakby taki specjalny film dodatkowy. Więc zasubskrybuj proszę mój kanał na YouTube TETRAGRAMMATON. Daj od razu lajka, nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnego ciekawego również na pewno tematu. I no, zobaczmy, do jakich wniosków zaprowadzą nas te dzisiejsze rozważania. Więc jeszcze raz witam na kanale TETRAGRAMMATON. Zaczynamy. Chciałbym od razu skorzystać z okazji i bardzo podziękować za miłe przyjęcie na YouTube, za całkiem miłe komentarze i naprawdę jestem zaskoczony. No, bardzo fajnie, dużo wyświetleń, choć nieadekwatnie dużo subskrypcji, ale jestem szczęśliwy z ilości subskrypcji, które dostałem od Państwa. Bardzo za to dziękuję. Szczególnie dziękuję za miłe słowa pani Kamili Mrozek, panu Andrzejowi Janickiemu oraz panu, prawdopodobnie panu, o fajnym niku Pacawariat 9385. Tak, żeby nie pomylić, zapisałem sobie. Więc dziękuję Państwu wszystkim jeszcze raz i każdemu z osobna. Więc zobaczmy, no, co tutaj mamy na dzisiaj dla Państwa przygotowane. Ok, zaczynamy.
Więc w książce, jak i w filmie 2001 Odyseja Kosmiczna, monolit jest tylko zwykłym blokiem. To artefakt, który pojawia się w kolejnych etapach rozwoju człowieka. To jest niesamowicie tam przedstawione to, więc warto, kto jeszcze nie oglądał, obejrzeć ten film, bo jest naprawdę to taki stary film, a pokazuje no, całą przyszłość, którą prawie że dzisiaj, prawie całą przyszłość, którą już dzisiaj znamy. Więc kontynuujmy. Po raz pierwszy pojawił się w epoce małp, które żyją tam w tym filmie w surowej naturze. Nie ma jeszcze na ziemi człowieka. Nie potrafią myśleć abstrakcyjnie, nie potrafią tworzyć bądź też używać narzędzi. Ale kiedy monolit się pojawia, on nie przemawia do nich, on tylko się pojawia. Nie daje żadnych instrukcji, nie wpływa na to jakoś fizycznie, co owe małpy mają zrobić, ale on po prostu się pojawia i wpływa na ich świadomość. I po raz pierwszy w tym momencie zwierzę używa kości jako narzędzia. Czyli tutaj widzimy już pierwszy skok w ewolucji. Drugim razem, <coughs> przepraszam, monolit pojawia się na Księżycu. I kiedy ludzie osiągnęli poziom techniki pozwalający na podróże kosmiczne, udali się na Księżyc, gdzie znaleźli monolit zakopany pod powierzchnią Księżyca. Tak jakby tam na nich czekał, a gdy tylko został odkryty, od razu wysłał sygnał w kierunku Jowisza, gdzie też pojawia się po raz trzeci. Kiedy się tam pojawia, od razu zmienia się w bramę. To jest brama, jakby portal, przez który możemy się przenieść do kolejnej fazy ewolucji człowieka. Ewolucji świadomości, ewolucji wszystkiego, co znamy, i w tym momencie w filmie człowiek staje się istotą postludzką. Już nie jesteśmy takimi ludźmi, jakimi jesteśmy teraz, czy jakimi byliśmy w filmie, zanim odkryliśmy kolejny, drugi już monolit na Księżycu. Monolit pojawia się tylko wtedy, gdy ludzkość jest gotowa na kolejny skok ewolucyjny. Więc czy 3i Atlas może być takim monolitem? Myślę, że pojawia się w przełomowym momencie dla ludzkości. Po jednej stronie mamy możliwość wojny światowej, a co za tym idzie, nawet zniszczenia całej cywilizacji. Jak pewnie wszyscy słyszeliście, Państwo, Trump 2 dni temu od momentu, kiedy nagrywam ten vlog, dzisiaj jest piątek, chyba 7 listopada, zagroził użyciem broni nuklearnej, więc naprawdę wisimy na włosku. No a po drugiej stronie mamy niesamowity rozwój technologiczny. Podbój kosmosu, rozwój sztucznej inteligencji. Ja nie widzę możliwości połączenia jednego z drugim. No albo się mamy zniszczyć, albo mamy się rozwijać, ewoluować, przejść do następnego etapu. I wygląda na to, że ludzkość musi dokonać wyboru. A 3i Atlas jako monolit pokazuje nam kierunek. Pokazuje nam ten dobry wybór, którego powinniśmy dokonać. On woła nas, on ciągnie nas ku kosmosowi, on ciągnie nas ku gwiazdom. On mówi: chodźcie za mną, chodźcie, badajcie mnie, nie interesujcie się tym, co politycy robią, zostawcie ich, wygnajcie ich. Nie róbcie wojen, rozwijajcie się, ewoluujcie, chodźcie za mną, to jest jedyny sposób, żebyście mogli ewoluować. Bo jeżeli nie zainteresujecie się tym, czym ja jestem, jako monolit, jako skała, czy wysłańcem obcej cywilizacji, czy też statkiem kosmicznym, jest wiele teorii na ten temat, to zostaniecie na Ziemi i się zniszczycie. I wydaje się, że nie bez kozery pan Krzysztof Jackowski poczuł słowo monolit jako pierwsze. Czy to był szept obcej cywilizacji, która trzyma nad nami pieczę i pojawia się dyskretnie wtedy, kiedy człowiek ma zrobić krok naprzód, żebyśmy tylko jako ludzkość, jako cywilizacja nie zrobili kroku do tyłu. Nie wybierzmy źle. Wybierzmy rozwój zamiast zniszczenia.
To też powtarzam i staram się uczyć moje dzieci. Lepiej jest budować niż niszczyć. I tu z mojej strony apel do wszystkich. Nie niszczmy, budujmy. Nie pozwólmy naszym politykom, żeby pójść w stronę wojen. Idźmy za 3i Atlas. Niech to będzie ten sygnał, niech to będzie ten spust do naszego rozwoju, do rozwoju naszej cywilizacji. Okej. Drodzy Państwo, zostawiam Was teraz z tymi zagadnieniami i mam nadzieję, że będę mógł przeczytać Wasze przemyślenia w sekcji komentarzy. Zapraszam do dyskusji, póki mamy jeszcze na to czas, póki mamy jeszcze możliwość dyskutowania w otwartych komentarzach. Bo co jeśli ludzkość nie posłucha tego szeptu? Co jeśli my nie posłuchamy szeptu, który przynosi nam 3i Atlas, który przez pana Krzysztofa Jackowskiego mówi, że jest monolitem, który tak świetnie pasuje do monolitu, który jest pokazany i opisany w książce i filmie 2001 Kosmiczna, Odyseja Kosmiczna. Może to naprawdę jest ten znak, który powinniśmy posłuchać i ta strona, w którą powinniśmy iść jako ludzkość. To okej, mam nadzieję, że spodobało się Państwu to, co dzisiaj dla Państwa przygotowałem. I zasubskrybowali Państwo, kto jeszcze nie subskrybuje oczywiście, mój kanał na YouTube TETRAGRAMMATON oraz nacisnęli Państwo przycisk dzwoneczka, dzięki któremu będą Państwo powiadomieni o tym, kiedy i czy pojawił się mój kolejny film na moim kanale, bo następny film będzie już wkrótce. Proszę o lajki, no i do zobaczenia. Pa, dziękuję bardzo. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy postanowili zasubskrybować ten kanał i wesprzeć mnie w moim nowym projekcie. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.